Dzień dobry, pokazuję Wam podstawowe narzędzia z GIMPa potrzebne do wykonania zadania. Uważajcie, żeby nie wyklikać czegoś, co nie trzeba. Jeśli wyklikacie, musicie sami znaleźć rozwiązanie. Najczęściej, albo dobrze, po kolei. To jest Windows jedenaście, Wy tam macie dziesiątki. Słuchajcie, wpisujemy GIMP, uruchamiamy. Dwa sposoby, jeśli coś pokićkacie. Uważajcie, żeby nie pozamykać tutaj tych okienek, bardzo uważajcie, gdzie klikacie. Więc tak, pierwsza sprawa, dajemy, jak już mamy otwarty GIMP, plik, nowy, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt rozdzielczość, zatwierdzamy, OK. Więc jeśli coś zrobicie nie tak, kontrol Z, wycofujemy. Jeśli coś bardzo namieszacie, to dać plik, nowy i całkiem nowy dokument. Od nowa zaczniecie pracę, ale powinno być problem, który mieliście przed chwilą, powinien zniknąć. Jeśli okaże się, że nie możecie, że nie możecie rysować z jakiegoś powodu, nie mogę rysować, w tej chwili próbuję, nie mogę rysować, to często jest gdzieś zaznaczony jakiś obszar, tak jak tutaj. To dajemy tutaj ten kwadracik, ewentualnie jak jest, patrzcie, prawym, to kółeczko. Klikamy gdziekolwiek, przełączamy znowu na pędzel czy narzędzie i możemy działać. Pamiętajcie, to jest najczęstszy problem, jeśli nie możecie nagle wykonać żadnej operacji. Dobra, kontrol Z. Cóż jeszcze? Uważajcie tutaj, żeby nie... Często zamykacie tutaj opcję narzędzia. To wtedy trzeba tą strzałeczkę, to trzeba dać tutaj i tu gdzieś będzie opcja przywróć ustawienia narzędzi, coś takiego. Dobra. Ok, pokazuję Wam te narzędzia, które są potrzebne do wykonania pracy. Więc tak, tutaj jest pędzel, pędzel. Tu wybieramy rodzaj pędzla. My będziemy potrzebowali tylko strzałeczki robić, więc jakiś tam stąd tutaj rodzaj pędzla i będziemy robili strzałeczki. Tu jest gruba, więc zmniejszymy, zmniejszymy na taką. O, no, może być, możemy rysować za pomocą, no, którekolwiek tutaj pędzle. Dobra, kontrol Z. Więc będziecie tylko, powiedzmy, rysowali takie strzałeczki, gdzie trzeba. Dobra. Ok. Teraz będziemy potrzebowali, załóżmy, że Robimy schemat budowy komputera. Zaczniemy od procesora. Przeskakujecie na wyszukiwarkę internetową. Tutaj dałem już procesor jakiś. No i któryś procesor, słuchajcie, przez te powodzie mam teraz internet przez komórkę, więc troszeczkę mi tu nie idzie za dobrze ten internet. Powiedzmy, że tutaj ten obrazek wezmę, już nie będę w niego wchodził, ale uwaga, taki fajny skrót. Klawisz Windows, to jest to z oknem po lewej stronie, klawisz Shift i klawisz S. Ekran pociemniał, a ja zaznaczam obszar, który chcę wyciąć. Mam go w tej chwili zapamiętany, tutaj, ten, te, tutaj te dwa procesory, które zaznaczyłem. Wracam do GIMPa. Patrzymy tutaj po prawej stronie. Jest warstwa tło. Nie ruszamy warstwy tła. To ma być sobie tło. Możemy zablokować, żeby nie było, bo w tej chwili możemy sobie po niej rysować tutaj, ale nie chcemy tego. Patrzcie, oczko znika. Więc jak nie chcemy, kontrol Z wycofałem, to warstwa tła kliknięta i tutaj pędzel zaznaczamy. Cyk. I w tej chwili nie mogę rysować. OK. Bardzo ważne jest przy malowaniu na komputerze w każdym programie posługiwanie się warstw. Bo jeśli jedną rzecz robicie na danej warstwie, to potem łatwo możecie to usunąć albo zmodyfikować. Tutaj dodajemy warstwę, cyk, i nazwiemy ją procesor. Procesor. Przeźroczysta, żeby była, OK. W razie czego tutaj tym X-em usuwamy warstwy. Bardzo ważne, musi być zaznaczona warstwa, na której pracujecie. W tej chwili, jeśli dam warstwę tła, nie mogę tu nic rysować, bo jest zablokowana. Gdyby nie była zablokowana, to bym porysował ją i jeszcze byłby większy problem. Dam warstwa procesor, procesor i mogę rysować. Dobrze, ale ja tu nie będę rysował, tylko robimy, skopiowałem tam wcześniej zdjęcie procesora, robię teraz kontrol V. Patrzcie, tutaj pojawiła się taka dodatkowa jakby warstwa. Wybieram tutaj ten krzyżyk na górze po lewej, mogę ją dowolnie przesuwać. Więc procesor damy w jakimś miejscu. Yy, załóżmy, że tutaj. Jeśli to miejsce mi odpowiada, to tutaj tą kotwicę daję, zakotwiczam ją. Cyk. OK, mam. Teraz dam tekst. Co to jest procesor? Słuchajcie, postarajcie się, to jest umiejętność czytania ze zrozumieniem selekcjonowania treści. Wybierać, gdy będziecie poszczególne podzespoły dawać, bo ja tylko pokażę wam zdjęcia, nie pokażę wam tekstu. Musicie tekst sami wybrać, na przykład w, znaczy w tym zadaniu akurat, ale tam będzie schemat sieci i inne tego typu zadania. Musicie sami zobaczyć, zorientować się, który tekst najlepiej opisuje dane urządzenie albo daną technologię.
Więc wchodzę znowu, tutaj sobie wybrałem procesor i tu mi się podoba, tutaj jest tak fajnie. Procesor to urządzenie, które zajmuje się wykonywaniem obliczeń niezbędnych do działania komputera, dodajmy. O. I możemy sobie zrobić tak. Zaznaczyć to tutaj ten tekst albo jakiś inny, który uznacie za słuszny. kontrol C kopiuję, wracam. Wybieram tutaj tą literę A. To jest wstawianie tekstu, bo ja chcę wstawić tekst, nie obrazek, tak jak to, tylko tekst. Yy, mogę kliknąć gdziekolwiek i daję kontrol V. Dobra. A, przesunę to sobie. Och, momencik. Yy, dobra, jeśli chcę przesunąć, to muszę dokładnie kliknąć napis. Widzicie, bo wcześniej przesunąłem, tutaj kliknąłem, przesunąłem tą warstwę, tło przesuwałem. O nie, zablokujemy przesuwanie tła. Tło i, i ten tutaj blokuje położenie i rozmiar. Dobra, już tło nie będę, nie przesunę przez przypadek. Dobra, więc mam, klikam warstwę tą z napisem i dobrze. Więc tak, ewidentnie nie może ten napis tak być, więc zrobimy, klikam A i klikam tutaj, powiedzmy. Jestem teraz w tym tekście. Dam delete, czyli skasowałem jedno wolne pole, Enter. Lecę tutaj, znowu delete, Enter. Obliczeń niezbędnych do działania. Zrobimy tak, tutaj dam delete, Enter i dopiszę komputera. Komputera. Dobra, mógłbym teraz zmodyfikować tą czcionkę, że jej rozmiar, ale my to zmniejszymy inaczej. Natomiast popatrzcie, tu jest rodzaj czcionki. Gdyby była konieczność, gdyby była konieczność wyboru jakiejś czcionki, to tutaj klikam to i mogę sobie wybrać jakąś, jakąś egzotyczną, nie wiem, inną. Tylko momencik, kontrol A, zaznaczyłem i wybieramy czcionkę taką średnio czytelna. Procesor, no weźmy coś bardziej czytelnego, to tak, żebyście wiedzieli, sans serif na przykład, ok. Nie, umówmy się, że wy wybierzecie, zobaczymy, czy mam tu domyślnie yy, Calibri. Weźmy Calibri. Calibri, dobra. Mógłbym tutaj zmniejszyć rozmiar czcionki.
Ale możemy to zrobić inaczej, bo zobaczycie też inne narzędzie. Dobra, to mam tekst. Chcę zmniejszyć ten tekst jeszcze teraz. Więc mam klikniętą tutaj tą naszą warstwę z tekstem i wybieram, uwaga, bardzo ważne narzędzie tutaj. Ja tu mam wybrane skalowanie. Natomiast jeśli go nie będziecie mieli, to klikacie prawym guziczkiem i wybieracie skalowanie. Mam skalowanie teraz wybrane. Klikam ten napis i patrzcie, mogę tutaj go skalować jak chcę. Albo tutaj na przykład, prawda? Tu jest taki łańcuch szczepiony. To powoduje, że równocześnie jeśli modyfikuję wysokość, to zmienia mi się szerokość. Jeśli go rozłączę, to będzie mi się tylko jeden parametr zmieniał. Nie chcę, ma być połączone. Dobra, więc ja sobie zmniejszę tak i daję skaluj. Mam. Wybieram ten krzyżyk i przesuwam. E, momencik, jest procesor kliknięty. I przesuwam tutaj pod mój procesor. Dobra. I tak samo możemy modyfikować, modyfikować yy, obrazki, nie? Bo to tutaj ten tekst został takim obrazkiem jakby w tej chwili. Czyli wybieram skalowanie, klikam. Tylko to mam teraz, zwróćcie, procesor, to już jest jako cała strona. Więc mogę i mogę zmniejszać, zwiększać. I zawsze muszę zatwierdzić skaluj. A teraz idę wpuścić mojego pieska, bo mi szczeka. Piesek wpuszczony. Więc wiecie już, jak wyciąć i wkleić ilustrację do GIMPa. Wiecie, jak wkleić tekst. Wybiorę sobie pędzel. Wybiorę sobie taki rodzaj do rysowania. Kolor, kolor, jeśli chcemy wybrać. Tu jest, patrzcie, kolor tła na dole, a tu kolor do rysowania. Możemy, prawda, wybierać jaki chcemy, ale weźmiemy czarny. Rozmiar troszkę zmniejszymy. No i będziecie musieli tutaj robić strzałeczki do, no w zależności jak tam wam pokażę na przykładzie. Ok, cyk. Celem tego zadania jest, żebyście wiedzieli, jak wyglądają poszczególne, w tym konkretnym przypadku, podzespoły komputera, w przypadku sieci, jak wyglądają części sieci, jakieś ilustracje, czegokolwiek będziecie schemat robili, to chodzi o to, żebyście wiedzieli, jak coś wygląda i do czego służy. Czyli, że temu służy to, że będziecie musieli w internecie znaleźć, w internecie znaleźć definicję, do czego służy dane coś, co każe y, zrobić. Pokażę Wam dokładnie, jak ma wyglądać cała ta praca, jak ma być ułożone wszystko, bez tekstu. Teksty będziecie musieli sami znaleźć definicję, poczytać sobie. Także tylko korzystacie z tych narzędzi, które Wam pokazałem, wystarczy to. W razie czego, jak coś innego będziecie chcieli, to tutaj prawym guziczkiem i można zobaczyć, co tu mamy innego. I pamiętamy kontrol Z. Jeśli coś się zakapućkacie gdzieś, kontrol Z i wycofujemy. Dobra, na końcu dajemy plik, zapisz jako. Uwaga, końcówka po kropce X C F. Nie ruszamy tego, nie ruszamy tego. I jak zrobicie swoją pracę, to napiszecie tutaj Jan Kowalski, jeśli się nazywacie Jan Kowalski. Wasze imię, nazwisko, kropka X C F. Kliknijcie na pulpit albo wasz katalog, jeśli macie. Zapisujecie i zobaczcie, tutaj mam, tu mam. Następnie wchodzicie na Mobidziennik. Wchodzicie, jak już zrobicie pracę i zapiszecie ją, wchodzicie na Mobidziennik, na wiadomości. Dajecie nowa wiadomość, temat. Piszecie nazwę klasy, czyli na przykład siódma A i, przy, i piszecie temat zadania, czyli na przykład schemat sieci albo budowa komputera, w zależności jak wam podam. Tutaj piszecie ładnie dzień dobry, w załączniku praca. Każdy będzie wysyłał ze swojego konta, ale na wszelki wypadek, jeśli będziecie robili pracę w dwie osoby, to tutaj napiszcie ja, wasze imiona i nazwiska. Jan Kowalski i Zuza Zuzanna. I kończymy. Jak kończymy? Kończymy z wyrazami szacunku. Cyk. I tutaj już możecie tylko swoje inicjały, czyli J K na przykład. W tym przypadku oficjalnie, jakbyście pisali, to trzeba się ładnie podpisać. Dobra, ale ja będę wiedział, od kogo to jest. Schodzimy na dół, dołącz plik. Wybieracie dołącz plik. I teraz w zależności na, albo na pulpicie, albo w katalogu, jak macie. Ja mam na pulpicie pulpit. Wybieram Yy, tutaj Jan Kowalski, otwórz. Widzicie, jest załączony plik. Tutaj po prawej stronie wybieracie mnie i wysyłacie. I mam waszą pracę. Rodzice będą mogli sprawdzić, jak ta wasza praca wygląda i jak ona odpowiada z tym, co wam przysłałem, co wam pokazałem. Ja wam przy opisie oceny napiszę, dlaczego jest taka ocena, a nie inna. No i, i tyle. No. Macie dostęp do internetu. Możecie zadawać pytania w internecie, jeśli czegoś nie wiecie. Dzisiaj najważniejszą rzeczą jest to, żebyście potrafili korzystać z wiedzy zawartej w internecie. Chyba że ktoś bardzo chce wkuwać pamięciowo, to nie ma sprawy, mogę i takie coś załatwić. No, to do zobaczenia.